Kiedy Carl Jung mówił o duszy, nie miał na myśli czegoś abstrakcyjnego czy ezoterycznego, lecz żywy, pulsujący wymiar ludzkiej psychiki, sedno istnienia, które dąży do pełni. A gdy mówimy o tym, co porusza duszę mężczyzny, wchodzimy na terytorium subtelne i potężne, gdzie uczucia przestają być jedynie emocjonalnymi reakcjami, a stają się przejawami nieświadomości domagającymi się wyrazu. To, co sprawia, że mężczyzna zakochuje się głęboko, nie jest tylko urokiem obecności drugiej osoby, lecz spotkaniem z czymś, co rezonuje z jego własną istotą. Czymś, co przypomina mu, kim jest, a raczej kim ma się stać. Jung twierdził, że prawdziwa miłość to doświadczenie archetypowe, zjawisko, które wyłania się z nieświadomości zbiorowej, aktywując obrazy i symbole przekraczające jednostkę. Mężczyzna zakochuje się głęboko, gdy dostrzega w drugim człowieku nie tylko ciało, ale żywy obraz swojej własnej psychiki, to, co Jung nazwał animą. Anima to żeński aspekt męskiej duszy, most między ego a jaźnią. Gdy mężczyzna spotyka kobietę lub kogoś, kto w symboliczny sposób ucieleśnia ten wewnętrzny obraz, nie dosłownie, lecz jako znak, coś w nim budzi się z niemal mistyczną siłą. Ale kryje się w tym niebezpieczna iluzja. To nie osoba jako taka wywołuje ten efekt, lecz projekcja, którą uruchamia. Mężczyzna może zakochać się do szaleństwa w kimś, kto odbija jego zapomniane lub wyparte części. Jakby ta obecność mówiła bez słów: oto czego ci brakuje. Oto to, co twoja dusza pragnie na nowo zintegrować. To niezwykle poruszające, bo łączy nas z archetypowym pragnieniem całości. Miłość zatem nie rodzi się z tego, co powierzchowne czy widoczne, urody, statusu, charyzmy, lecz z tego, co niewidzialne. Autentyczny gest, szczera wrażliwość, emocjonalna inteligencja, która akceptuje bez osądzania. To budzi dawne wspomnienia w psychice, uniwersalne symbole mówiące o opiece, mądrości, tajemnicy. Męska dusza czuje się do tego przywołana nie tylko przez fizyczny pociąg, lecz przez poczucie odnalezienia zapomnianej części siebie. Dlatego głęboka miłość niemal zawsze idzie w parze ze zdumieniem. Nierzadko mężczyzna mówi: czułem, jakbym już ją znał. A bo rzeczywiście na jakimś nieświadomym poziomie już znał. To symboliczna twarz jego własnej duszy, pojawiająca się teraz jako zaproszenie do zanurzenia się, integracji i przemiany. I właśnie tutaj zaczyna się prawdziwe wyzwanie. Kochać nie przez pryzmat projekcji, lecz rzeczywistości. Kochać nie wyidealizowany obraz, ale prawdziwą osobę, z jej światłem i cieniem. I dostrzec w tym procesie, że głębia uczucia to nic innego jak wołanie duszy do rozwoju.
Niebezpieczeństwo, jak ostrzegał Jung, polega na pozostaniu więźniem własnej projekcji. Mężczyzna, który nie rozumie symbolicznej natury swojej miłości, ryzykuje, że uwięzi drugą osobę w fantazji, domagając się, by była dokładnie tym, co jego dusza na nią nałożyła. Ale prawdziwa, głęboka miłość, ta, która rzeczywiście porusza duszę, zaczyna dojrzewać dopiero wtedy, gdy ta projekcja powoli się rozpuszcza, a druga osoba zaczyna być widziana taką, jaka naprawdę jest, z całą swoją nieograniczoną ludzką naturą. W tym momencie miłość przestaje być zauroczeniem, a staje się zobowiązaniem duszy. Nie zobowiązaniem społecznym czy instytucjonalnym, ale takim, które rodzi się między dwiema duszami, które się rozpoznają, szanują i wspierają we wzajemnym rozwoju. To właśnie wtedy miłość staje się alchemiczna. Każdy z partnerów przechodzi przemianę dzięki obecności i spojrzeniu drugiego. To już nie tylko taniec oczarowania, lecz podróż ku indywidualizacji. Jung opisywał indywidualizację jako proces, w którym jednostka staje się sobą, nie kopią, nie społeczną maską, lecz unikalnym wyrazem swojej psychicznej całości. I to właśnie ten proces może zostać zapoczątkowany przez głęboką miłość. Mężczyzna, który zakochuje się tak intensywnie, zostaje wepchnięty w głąb siebie. Konfrontuje się ze swoimi słabościami, lękami i niepewnościami. A jeśli odpowie na to wezwanie, może odkryć nie tylko kogo kocha, ale również kim sam jest. Dlatego prawdziwa miłość nie jest komfortowa, jest wymagająca, niepokojąca, czasem bolesna, ale jest też przemieniająca. Bo naprawdę kochać to porzucić kontrolę, zrezygnować z wyidealizowanego obrazu i spotkać się z tajemnicą drugiego człowieka, a poprzez to z tajemnicą własnej duszy. To wymaga odwagi, obecności i wrażliwego słuchania, nie tylko tego, co mówi druga osoba, ale i tego, co rezonuje w nas samych w odpowiedzi. W tym spotkaniu jest coś niemal świętego. Gdy mężczyzna zostaje poruszony w duszy, zyskuje dostęp do wymiaru przekraczającego codzienność. Staje się poetą bez słów, filozofem bez książek, pielgrzymem bez mapy. Poruszona dusza zaczyna poszukiwać sensu, celu, głębi. Miłość przestaje być zdobyczą, staje się objawieniem. Taki rodzaj miłości nie zdarza się często, bo wymaga, by obie strony były gotowe patrzeć poza maski, przyjąć swoje cienie, zejść do piwnic psychiki i wspiąć się na wyżyny świadomości. To miłość, która nie żyje tylko pożądaniem, ale obecnością, prawdą, akceptacją.
I to właśnie w tym spotkaniu męskości i kobiecości, nie jako płci, lecz jako sił psychicznych, mężczyzna zakochuje się naprawdę głęboko. Nie tylko w osobie naprzeciwko, ale w tym, co ona w nim budzi, co odsłania, co uzdrawia i przede wszystkim w tym, do czego zaprasza go miłość, by się stał. Jeśli się nad tym zastanowić, to nie jest przypadek, że wielu mężczyzn mówi o radykalnej przemianie po doświadczeniu wielkiej miłości. Nie dlatego, że zostali ukształtowani przez drugą osobę, lecz dlatego, że prawdziwa miłość odsłoniła zapomniane części ich samych, obudziła uśpione potencjały, wstrząsnęła wewnętrznymi strukturami, które wydawały się niezmienne. To transformujący efekt psychiki w zetknięciu z tym, co święte, a tak, miłość może być doświadczeniem sakralnym, kiedy łączy nas z jaźnią, centralnym ośrodkiem psychiki w ujęciu Junga. Jaźń, według Junga, to archetyp pełni. To ona popycha nas do tego, byśmy stali się całością, a nie tylko zbiorem fragmentów. Kiedy mężczyzna zostaje poruszony w duszy przez głęboką miłość, często to właśnie jaźń aktywuje ten impuls. Jakby psychika mówiła, teraz jest czas, by wzrastać, by poznać siebie głębiej, by stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ta droga jednak nie obywa się bez bólu. Często towarzyszy jej kryzys, kryzys tożsamości, rozpad dawnych schematów, konfrontacja z cieniem. Bo prawdziwa miłość nie zadowala się powierzchownością. Ona sięga głęboko, szuka korzeni, obnaża rany, wzywa do autentyczności i przede wszystkim do oddania się. To oddanie, które bywa mylone z poddaniem się lub utratą siebie, jest w istocie aktem odwagi. Oddać się głębokiej miłości to zaakceptować ryzyko zrzucenia zbroi, porzucenia gotowych narracji, wystawienia się na widok takim, jakim się jest naprawdę. A w tym spojrzeniu, jeśli jest ono prawdziwe, kryje się realna szansa na uzdrowienie. Bo miłość, która dotyka duszy, nie idealizuje, ona oświetla. Pokazuje zarówno piękno, jak i cień. I w tym świetle oferuje szczere lustro, w którym mężczyzna może wreszcie zobaczyć siebie prawdziwego. Często dopiero w tym odbiciu odkrywa, że miłość, którą czuł, nie była tylko do drugiego człowieka, ale do tej części siebie, która mogła się ujawnić tylko w tym spotkaniu. Jung mówił, że to, czego najbardziej szukamy w drugim człowieku, w rzeczywistości ukryte jest w nas samych. Ale by uzyskać do tego dostęp, musimy najpierw rozpoznać to w świecie zewnętrznym. Dlatego wielkie miłości są przede wszystkim wielkimi nauczycielami. Wskazują nam drogę, lecz nie przechodzą jej za nas. Zakochać się naprawdę głęboko to coś więcej niż zachwyt. To wezwanie do wnętrza, to rozpoczęcie wędrówki duszy, a każda taka wędrówka odmienia.
Mężczyzna, który ją podejmuje, nie wraca już taki sam. Wraca bardziej cały, bardziej świadomy, bliższy temu, co Jung nazywał indywidualizacją. Gdy spoglądamy na historię ludzkości, na sztukę, literaturę, mity, dostrzegamy, że ta miłość, która porusza duszę, zawsze była ukazywana jako coś, co przekracza czas i przestrzeń. Od Orfeusza i Eurydyki, którzy rzucili wyzwanie granicom śmierci, po Dantego i Beatrycze, których jedno spojrzenie mogło prowadzić poetę ku duchowemu oświeceniu, głęboka miłość to powracający archetyp. Symbolizuje nie tylko pragnienie zjednoczenia z drugim człowiekiem, lecz przede wszystkim dążenie do wewnętrznej pełni. To właśnie jedna z kluczowych idei w psychologii jungowskiej. Drugi człowiek jako lustro, jako portal, jako przewodnik ku najgłębszym tajemnicom istnienia. Dla mężczyzny, którego dusza zostaje poruszona w ten sposób, zakochanie się staje się rytuałem przejścia. Przestaje być jedynie podmiotem pragnienia, a staje się również podmiotem słuchania, słuchania duszy. Tego, co było zaprzeczone, zapomniane, co domaga się ponownej integracji. Miłość, która budzi duszę, nie jest cicha. Ona przemawia symbolami, snami, niepokojem. Mężczyzna naprawdę zakochany zaczyna inaczej śnić. Jego sny stają się intensywniejsze, przynosząc przekazy z nieświadomości. Jakby jego dusza mówiła wyraźniej, korzystając z psychicznego otwarcia, które przyniosła miłość. Jung wierzył, że sny to wyrazy nieświadomości próbującej przywrócić wewnętrzną równowagę, a w kontekście głębokiej miłości sny stają się także przewodnikami po integracji tej nowej rzeczywistości. Ale taka miłość nie jest wolna od niebezpieczeństw. Wymaga, by mężczyzna zakwestionował swoje pewniki, porzucił kontrolę. Często staje on przed dylematem: pozostać w znanym i bezpiecznym, czy zanurzyć się w nieznane, gdzie wszystko może zostać utracone, ale też wszystko może zostać odnalezione. To dylemat bohatera z mitów. Wkroczyć do ciemnego lasu, zmierzyć się ze smokami własnej psychiki i, być może, odnaleźć skarb. A czym jest ten skarb? Nie jest nim druga osoba, choć mogła być kluczem. Prawdziwy skarb to ponowne spotkanie z samym sobą, ze swoim centrum, ze swoją prawdą. Z najbardziej autentyczną częścią siebie, która mogła się objawić tylko dlatego, że miłość ją przywołała. Bo ktoś w jakimś momencie jednym spojrzeniem, słowem, milczeniem dotknął jego duszy. Dlatego mężczyzna nie zakochuje się głęboko przypadkiem. Zakochuje się, gdy jest gotowy, albo gdy musi być, gdy jego dusza domaga się zmiany, wzrostu, prawdy. A obecność drugiego człowieka działa wtedy jak katalizator tej podróży. Jak latarnia, jak lustro, jak wezwanie.
Głęboka miłość to zatem wołanie duszy, a odpowiedzenie na to wołanie to przyjęcie zaproszenia do życia pełniejszego, bardziej świadomego, prawdziwszego. Na tym etapie podróży staje się jasne, że miłość, która głęboko porusza duszę, nie dotyczy jedynie zjednoczenia ciał czy wyidealizowanego romantyzmu, jaki sprzedaje kultura popularna. Chodzi tu o transcendencję, ale także o zakorzenienie, o dotknięcie wieczności w jednej chwili. Gdy mężczyzna kocha tak intensywnie, czuje, nawet jeśli nie umie tego wyrazić, że w grę wchodzi coś większego niż on sam. Następuje połączenie z tym, co numiniczne, jak ująłby to Jung. Numiniczność to to, co napełnia nas świętym drżeniem, coś sakralnego, niewytłumaczalnego, co unosi i przemienia. Taka miłość zdejmuje go z piedestału własnego świata. Przestaje być słońcem, wokół którego wszystko się kręci. Zaczyna widzieć siebie jako część większego procesu, który zaprasza go do pokory i wewnętrznego wzrostu. W tej miłości uczy się, że wrażliwość to nie słabość, lecz otwartość, że pokazywanie swoich ran nie czyni go mniejszym, ale bardziej ludzkim, że bycie poruszonym to tak naprawdę odwaga, by czuć głęboko. Właśnie dlatego mężczyzna często zakochuje się naprawdę dopiero wtedy, gdy jest gotów porzucić obrony, które budował przez całe życie. Maski, które nauczył się nosić, by przetrwać. Niewzruszonego żywiciela, samotnego bohatera, zimnego racjonalisty. Głęboka miłość rozbraja te zbroje z delikatnością, która rozkłada na łopatki, bo ona nie narzuca, ona odsłania. A ta odsłona może przyjść przez najprostsze gesty, niosące ogromne znaczenie. Prawdziwe wysłuchanie, cichą obecność, spojrzenie, które akceptuje bez osądu. To w tych chwilach dusza mężczyzny czuje się dostrzeżona, rozpoznana, a więc kochana. I nie ma bardziej transformującego doświadczenia niż bycie kochanym w tym, kim się jest naprawdę. Nie za to, co się pokazuje, lecz za to, kim się jest w głębi. To rzadkie. Ale kiedy się wydarza, jest niezapomniane. Zostawia ślad na duszy jak ogień na drewnie. Przemienia, ogrzewa, ale i pozostawia blizny, nie jako rany, lecz jako zapis czasu, w którym naprawdę się żyło. I może właśnie to miał na myśli Jung, mówiąc, że to, co dotyka duszy mężczyzny, jest tym, co sprawia, że zakochuje się on naprawdę głęboko. To archetypiczne rozpoznanie, to ponowne spotkanie z czymś, co zawsze w nim było, lecz potrzebowało zewnętrznego lustra, by się ujawnić. Dlatego głębokie miłości nie są do zastąpienia, bo nie chodzi w nich o osoby, lecz o doświadczenia duszy.
I choć nie każda taka miłość trwa wiecznie w wymiarze materialnym, to w wymiarze symbolicznym pozostaje na zawsze. Bo raz poruszona dusza nigdy nie wraca do stanu sprzed tego spotkania. W końcu może się okazać, że największym darem, jaki taka miłość ofiaruje mężczyźnie, nie jest obecność drugiej osoby, lecz odkrycie samego siebie. I to właśnie w tym momencie głębokie rozumienie miłości w świetle myśli Junga splata się z egzystencjalnym wezwaniem miłość jako droga do samopoznania. Gdy mężczyzna zostaje naprawdę poruszony przez doświadczenie miłości, nie pragnie już tylko zrozumieć drugą osobę. Zaczyna chcieć pojąć swoją własną drogę, swoje rany, swoje sprzeczności. Głęboka miłość uruchamia proces indywidualizacji, tej długiej i często samotnej wędrówki ku pełni, której celem nie jest stanie się doskonałym, lecz całkowitym. Taka miłość działa jak lustro, które nie kłamie. W niej mężczyzna widzi zarówno swoje światło, jak i swój cień. Jung ostrzegał, że to, co najbardziej podziwiamy w innych, może być projekcją naszych własnych, jeszcze niezintegrowanych aspektów. I to samo dotyczy tego, co nas drażni czy przeraża. Prawdziwa miłość staje się więc żyznym polem dla konfrontacji z samym sobą. Pokazuje, gdzie jesteśmy słabi, gdzie opieramy się oddaniu, gdzie wciąż próbujemy zachować kontrolę. I to właśnie w tym napięciu tkwi potencjał przemiany. Mężczyzna, który pozwala się przemienić przez taką miłość, nawiązuje kontakt ze swoją wewnętrzną kobiecością, ze swoją animą, a to czyni go bardziej wrażliwym, bardziej intuicyjnym, bardziej pełnym. Zaczyna otwierać się na język symboli, na to, co niewidzialne, na mowę duszy. Jego relacje przestają być jedynie funkcjonalne czy oparte na pragnieniu. Stają się spotkaniami duszy z duszą. A tego rodzaju relacje nie są czymś, co łatwo znaleźć. Wymagają dojrzałości emocjonalnej, wymagają, by przejść już pewną drogę i nauczyć się rozpoznawać wartość tego, co istotne. Żyjemy w kulturze, która często uczy mężczyznę, by odcinał się od wrażliwości, by nie ufał emocjom, by cenił jedynie to, co mierzalne i produktywne, ale miłość, która dotyka duszy, burzy tę logikę. Zaprasza mężczyznę, by na nowo nauczył się czuć, zwolnił, zaczął słuchać. Prosi, by zaufać temu, czego nie da się zmierzyć, ale co można przeżyć w pełni. Taka miłość nie jest po to, by ją rozumieć umysłem, lecz po to, by ją przeżyć całym sobą.
A kiedy ten przemieniony mężczyzna spojrzy wstecz, zrozumie. Zrozumie, że osoba, w której zakochał się tak głęboko, nie pojawiła się przypadkiem. Była posłanką, katalizatorem, symbolem. Być może była pierwszą, która dostrzegła w nim coś, czego sam jeszcze nie widział. I to samo w sobie jest cudem, bo w głębi duszy mężczyzna pragnie być dostrzeżony, nie za to, co produkuje, zdobywa czy reprezentuje, ale za to, kim naprawdę jest, za wszechświat symboli, wspomnień, pragnień i potencjałów. A kiedy ktoś potrafi dotknąć tej esencji, nawet na chwilę, zapala się światło, które może prowadzić przez całe życie. To światło, raz zapalone, rzadko gaśnie. Może przygasnąć, może skryć się za chmurami codzienności, może wydawać się odległe w obliczu bólu i nieuniknionych strat życia. Ale ono trwa, bo zostało zapalone przez coś prawdziwego, głębokiego, archetypowego. Coś, co przekracza czas i samą racjonalność. Mężczyzna, który został poruszony przez tego rodzaju miłość, nosi ten ślad nie jak bliznę, lecz jak święty znak, znak przemiany. I może właśnie to jest jedną z największych ironii prawdziwej miłości. Nie zawsze spełnia się ona tak, jak chciałoby ego. Nie obiecuje szczęśliwych zakończeń, wiecznej stabilności, ani perfekcji w relacji. Często przychodzi, spełnia swoją psychiczną rolę i odchodzi. Bo jej najważniejszym celem nie jest zaspokojenie pragnień ego, lecz rozszerzenie świadomości. Dlatego tyle głębokich miłości ma również w sobie nutę melancholii. Pozostawiają tęsknotę, ale jest to tęsknota pełna wdzięczności. Taka miłość staje się inicjacją. Oznacza przejście z jednego stanu bycia do innego. Dzieli życie na to przed i po spotkaniu. I to, co najbardziej niezwykłe, to fakt, że nawet jeśli to spotkanie było krótkie, jego echo może trwać latami. Jedno spojrzenie, rozmowa, niewytłumaczalne połączenie to wystarczy, by uruchomić cały proces. Bo to nie ilość czasu definiuje głębię miłości, lecz jakość obecności i symboliczna siła spotkania. Jung przypomina nam, że dusza nie mówi językiem logiki, mówi językiem symboli. Przemawia przez to, co nas porusza, wzrusza, wybija z rutyny. Głęboka miłość dotyka właśnie tego punktu. Ona dezorganizuje. Nie po to, by zniszczyć, ale by złożyć nas na nowo, na innym poziomie.
Kwestionuje pewniki, rozplątuje narrację, odsłania ścieżki. I ten proces, choć czasem bolesny, zawsze jest płodny. Nowoczesne społeczeństwo z jego pośpiechem i powierzchownością próbuje ujarzmić miłość. Wciska ją w schematy, aplikacje, checklisty zgodności. Ale miłość, która dotyka duszy, nie zna schematów. Jest dzika, w najlepszym tego słowa znaczeniu. Nieujarzmiona, nieprogramowalna, nieprzewidywalna. Jest spotkaniem z tajemnicą, z nieznanym w drugim człowieku i z nieznanym w sobie. Dlatego, gdy mężczyzna zakochuje się naprawdę głęboko, nie chodzi tylko o miłość do drugiej osoby. Chodzi o przyjęcie zaproszenia, być może najważniejszego w jego życiu. Zaproszenia do zanurzenia się we własną duszę, do wsłuchania się w najstarsze tęsknoty, do rozpoznania swoich ran, marzeń, swojej zdolności do miłości. A to zaproszenie, jeśli zostanie przyjęte, zmienia wszystko. I nawet jeśli miłość się kończy, ten mężczyzna już nie jest tym samym człowiekiem. A na końcu tej drogi, gdy mężczyzna spogląda w głąb siebie z uczciwością, dostrzega, że miłość, która go przemieniła, nie była tylko o kimś, kto się pojawił, lecz o tym, na co sam pozwolił sobie czuć, przeżyć i zrozumieć. Drugi człowiek był iskrą, lustrem, zapalnikiem, ale ogień, który zapłonął, należał do niego. Ruch duszy, który się rozpoczął, był jego własny. I to właśnie czyni tę miłość tak głęboką. Ona zwraca mężczyznę do niego samego, bardziej całego, bardziej ludzkiego, bardziej świadomego. W tym punkcie miłość odnajduje swoje najwyższe powołanie, nie jako romantyczne uczucie czy obietnica towarzystwa, lecz jako droga przebudzenia. Ścieżka inicjacyjna do samopoznania, do spotkania z jaźnią. Mężczyzna, który przechodzi przez to doświadczenie z obecnością i odwagą, może nie wyjdzie z niego z takim happy endem, o jakim marzył, ale wyjdzie z czymś cenniejszym, z mądrością. Mądrością o sobie, o drugim człowieku, o naturze miłości. I może właśnie to jest największy dar, jaki miłość, która dotyka duszy, może ofiarować – zdolność do lepszego kochania. Kochania z większą prawdą, głębszym słuchaniem, większą wolnością. Mężczyzna przemieniony przez głęboką miłość rozumie, że drugi człowiek nie jest po to, by wypełniać pustkę, lecz by dzielić się nadmiarem. Że miłość to nie posiadanie, ale obecność. Że prawdziwa więź nie więzi, lecz poszerza. Rozumie także, że dojrzała miłość nie jest wolna od konfliktów, ale charakteryzuje się gotowością do ich przechodzenia z szacunkiem i prawdą. Że intymność nie rodzi się z perfekcji, lecz z wrażliwości.
I że prawdziwe spotkanie następuje wtedy, gdy dwoje ludzi pozwala sobie być sobą i mimo to wybiera, by pozostać, wzrastać i dbać o siebie nawzajem. Dlatego głęboka miłość nie jest końcem poszukiwań. Jest początkiem innych, bardziej wewnętrznych, bardziej wymagających, ale też bardziej bogatych. I dlatego tak wielu mężczyzn po doświadczeniu wielkiej miłości staje się bardziej połączonych ze swoją istotą, bardziej empatycznych, bardziej intuicyjnych. Dotknęli czegoś istotnego i to dotknięcie ich przeformowało. Jung wiedział, że ludzka psychika porusza się za sprawą obrazów, symboli i sił, których nie można kontrolować, ale można je zrozumieć i zintegrować. Miłość jest jedną z tych sił. Kiedy dotyka duszy mężczyzny, nie tylko budzi namiętność, budzi potencjał do życia bardziej autentycznego, głębokiego, zintegrowanego. Ostatecznie miłość, która dotyka duszy mężczyzny, jest przede wszystkim wezwaniem do tego, co prawdziwe. Do tego, co głębokie, szczere, istotne. A mężczyzna, który to wezwanie słyszy i za nim podąża, odkrywa nie tylko, czym jest kochać, ale czym jest żyć z duszą.